Lunatyczka. Hej wszystkim, tu LunaDeLula, witam Was już świątecznie. Za mną, albo właściwie ze mną jest pan Bałwan, mój najnowszy e, nabytek, taki świecący, świąteczny bardzo. Słuchajcie, przychodzę dzisiaj do Was z informacją, bo jak wiecie, już kończy się nasza seria Panna do wzięcia. Za niedługo wszystko, wszystko już się okaże dokładnie, zrobimy też pożegnanie z serią, więc musi wyjść coś nowego, też coś na podstawie reality show. I będzie to seria, nie wiem w ogóle, czy ktoś coś takiego już wcześniej robił, czy nie, bo nie mam za bardzo czasu przejrzeć całego YouTube'a. Być może coś takiego się pojawiło. Będzie to seria o tytule Zamiana żon. Czyli możecie tworzyć dla mnie rodzinki. Bardzo by było fajnie, gdyby tam było dwóch dorosłych simów. Nie musi to być małżeństwo, ale też super by było, gdyby były dzieci na przykład w tej rodzinie. To też będzie ciekawe. Ile chcie, chcecie simów w tej rodzinie, tyle może być. Pamiętajcie, maksymalna liczba simów to osiem jak na razie w jednej rodzinie. Także e, takich simów możecie mi tutaj podsyłać do swojej rodzinki. E, tak jak zawsze z dopiskiem dlaluny i hashtag lub hashtag dlaluny. I słuchajcie, będziecie mieć to też wszystko w opisie tego filmiku, także na pewno sobie poradzicie z udostępnieniem tego w galerii. Czas tworzenia simów to tydzień od dzisiaj, także to też wszystko będzie w opisie. Ja bardzo lubię, jak dla mnie tworzycie, zawsze sobie tam przeglądam, zaznaczam te prace, które mi się podobają, gdzieś tam wplatam je do rozgrywki, jeśli jest okazja. Także zachęcam do tego. Zawsze można sobie zobaczyć, jak tutaj potoczy się życie tej rodzinki u mnie na kanale. I to była jedna sprawa, tak, chyba zamknęłam ją do końca. Druga sprawa to taka, że od ostatniej lunatyczki i od ostatniego takiego odpowiadania na Wasze pytania minęło trochę czasu, przybyło mi widzów, za co bardzo dziękuję. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapki, łapki w górę i te komentarze, bo to też jest bardzo przydatne. Podsuwacie mi różne pomysły i pomagacie mi w rozgrywce, jak czegoś tam nie ogarniam, więc to jest super. Też nowości różne tutaj mi podsyłacie, że na przykład coś tam wyszło, albo podsyłacie mi jakieś mody. No to jest naprawdę fajne. I właśnie chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli macie jeszcze jakieś do mnie pytania, to możecie pisać tutaj w komentarzach. Ja postaram się na te pytania odpowiedzieć w kolejnej lunatyczce, która najprawdopodobniej ukaże się przed świętami albo w same święta. Także zobaczymy, jak to wypadnie.
Jeżeli będą jakieś pytania, na które już odpowiadałam, to raczej je pominę, chyba że będzie jak, dużo na przykład łapek do tego komentarza, albo te pytania jednak będą się często powtarzać, no to jeszcze raz postaram się odpowiedzieć. To by było chyba na razie tyle, słuchajcie. Także cieszcie się tym przedświątecznym czasem, przygotujcie się do świąt, no i oczywiście oglądajcie mój kanał. Także trzymajcie się i pa pa! Żegnam się ja i pan Bałwan. Nie bałwanie, powiedz cześć. Panie bałwanie, powiedz cześć. Widzą.
Cześć.
A głośniej powiesz?
Cześć!
A, najadł się pan bałwan, grzeczny taki. To na razie, pa!